Mam do ciebie pytanie. Czy chcesz być k***a gigaczadem w komputer? Chcesz, żeby każdy na ciebie patrzył z pożądaniem i żeby każdy całował cię po dupie? Marzy ci się zawodowe granie na komputerze, e-sporty czy inne chujostwa? Chcesz być zawodowym gigaczadem w gry komputerowe, ale nie wiesz, jak to zrobić? Jeżeli tak, to dobrze trafiłeś. Dam ci kilka rad, jak do tego dojść. Nawet nie potrzebujesz komputera. Pana to, mordo. jeden. Graj na kompie k***a dwadzieścia pięć godzin na dobę. Nie ma czasu na inne głupoty. Masz pracę? Rzuć ją. Chodzisz do szkoły? Pier... szkołę, zostań komputerowym ninją. Dwa. Nie śpi. Spanie jest dla mięczaków. Gdy ty śpisz, inny ziom, który chce zostać też gigaczadem, nakurwia w klawiaturę i jest bliżej osiągnięcia celu niż ty. Co, spać ci się zachciało? Ale z ciebie frajer. Zamiast chodzić do szkoły, graj. Szkoła ci skilla nie da. Jedyna nauka, jaka ci się przyda, to ta na nakurwianiu w klawiaturę. Gigachad nie zajmuje się pierdołami. Więc skończ tracić czas. Ćwicz poślady. Grając na komputerze, rób przysiady, żeby mieć twardą dupę. Nie możesz dać się r***ać innym graczom. Musisz mieć dupsko ze stali po to, żeby jeżeli ktoś cię kopnie, to jego musi zaboleć dwa razy mocniej. Jeżeli chcesz być gigaczadem, w tej chwili musisz zostawić łapkę pod tym filmem. Nie ma innego wyjścia. Musisz to zrobić. Graj nawet jak nie ma prądu. To ma być kurwa przeszkoda? To ma być kurwa wymówka? Myślisz, że gigachad załamałby się i odstawił myszkę i klawę? Skończ beczeć i załóż duże koło dla chomika w pokoju. Wpier... tam starego. Niech nakurwia maraton i robi prąd. Bądź szybszy w patrzeniu. Musisz szybciej i lepiej patrzeć niż inni. Musisz być szybszy we wszystkim. W oddychaniu, w przełykaniu śliny. Lepszy nawet w czekaniu. Co ja pierdolę, nie czekaj! Nigdy nie czekaj! Zawsze nakurwiaj! Sikaj do miednicy! Nie trać czasu na chodzenie do kibla! Lej do wiaderka lub miednicy! Nie możesz odpuszczać grania na długie wędrówki do kibla! Gigachad nie może sobie na to pozwolić! Kąp się we własnym pocie! Szkoda czasu również na prysznic! Jeżeli potrzebujesz się umyć, skręć klimę, żebyś zaczął się pocić. Szybki prysznic podczas grania! Nie tracimy czasu! Dupnij se monsterka, nawet kilkaset. Każde mrugnięcie może spowodować, że ktoś będzie szybszy od ciebie. Nie możesz mrugać, nie możesz sobie na to pozwolić. To jest niedopuszczalne. Kiedy napalasz prawą ręką, lewą rękę ćwicz, żeby mieć mocniejsze pierdolenie w klawisze. Twój rywal to poczuje, pomyśli, o kurwa, ten ziomek jest mocny i będzie wiedział, żeby z tobą nie zaczynać. Wpierdalaj pierogi! Pierogi są dobre na wszystko. Mamuśka niech ci robi pierogi, aż kurwa miło. Dostawa co kilka minut, kurwa, co kilka sekund. Wpierdalaj, żeby ci się aż uszy trzęsły. I na koniec, jeżeli ty masz jakieś wskazówki dla kogoś, kto chce zostać gigaczadem, pisz w komentarzach. I mistrzu, zostaw łapeczkę albo subika, a ja zapraszam was na kolejne filmy. Elo!